Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, jesteście uprawną rolą Bożą i Bożą budowlą. Według danej mi łaski Bożej, jako roztropny budowniczy położyłem fundament, ktoś inny zaś wznosi budynek. Niech każdy jednak baczy na to, jak buduje. Fundamentu bowiem nikt nie może położyć innego niż ten, który jest położony, a którym jest Jezus Chrystus. Czyż nie wiecie, żeście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Jeżeli ktoś zniszczy świątynię Boga, tego zniszczy Bóg. Świątynia Boga jest święta, a wy nią jesteście. Z Ewangelii Świętego Jana. Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus udał się do Jerozolimy. W świątyni napotkał tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie oraz siedzących za stołami bankierów. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: weźcie to stąd, a nie róbcie z domu mojego ojca targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pożera mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wskażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zburzycie tę świątynię, a ja w 3 dniach wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przebiegu 3 dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zatem zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie jego słowa, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Jak nie trudno zauważyć, dzisiejsze czytania są o świątyni. A jak doskonale wiemy, niestety z powodu koronawirusa dostęp do tych zewnętrznych świątyni, czyli kościołów i katedr i tym podobnych spraw jest utrudniony. Skupmy się na naszej wewnętrznej świątyni, czyli naszym sercu, rozumie, sumieniu. Pewnie większość z nas ma już wybudowany fundament tej świątyni. Skoro jesteśmy pewnie osobami wierzącymi, to mamy ten fundament, który pewnie został już wybudowany przez jakiegoś księdza, naszych bliskich, z przyjaciół. My musimy teraz zrobić trudniejszą rzecz. Budować resztę świątyni. A w jaki sposób? Żeby była jak najbardziej podobna do fundamentów. Bo kim jest fundament? Sam Jezus Chrystus. A ponieważ, jak doskonale wiemy, fundamenty powodują, że nigdy budynek się nie zawali, znaczy nigdy za mocne słowa, ale wiecie, o co chodzi. Po prostu, że jest stabilny, mocny. To takie same powinny być ściany i resztę naszej świątyni. Dlatego powinny być podobne do Jezusa Chrystusa, tak żeby się podobały Bogu, żebyśmy się z każdym dniem zbliżali do Jezusa. A jak budować te dalsze ściany świątyni?
Odpowiedź na to znajdziemy w Ewangelii. Jak? Powyrzucać z naszej świątyni, czyli z naszego serca, wszystko to, co jest złe. Dzisiaj skupmy się na takiej postawie targowania się z Bogiem. Pan Jezus powyrzucał kupców, sprzedawców ze świątyni, nie dlatego, że sprzedawanie rzeczy jest złe, tylko dlatego, żeby nie targować się z samym Bogiem. Nie powinniśmy przyjąć takiej postawy: dam ci, odmówię 5 zdrowasiek, a ty mi, Boże, daj to i to, to. To nie oznacza, że nie powinniśmy się modlić, tym bardziej, żebyśmy się w naszej modlitwie zapominali o proszeniu. Prosić możemy, ale nie tak, że Bogu damy to, a Bóg nam to, to. Pan Bóg nie jest sprzedawcą w maku, który damy mu pieniądze, czyli naszą modlitwę, to on nam da jakiegoś hamburgera, McFlara, czyli to, co prosimy w modlitwie. Zazwyczaj osoba pracująca w maku jest mniej więcej na takim samym poziomie jak my. Znaczy, wiecie, o co chodzi, a Pan Bóg nie jest. Dlatego módlmy się do Boga, ale zachowajmy postawę prostoty. Wiem, że to jest trudne, lecz o tym